Cześć moi kochani, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców listopada. Może zacznę od tego, że ten makijaż, który mam dzisiaj na twarzy, na oczach, jest wykonany przede wszystkim właśnie tymi kosmetykami, co zaraz Wam pokażę. Więc jeżeli, ale oczywiście nie wszystkimi, tak, bo nie wszystkich mi się nie udało <laughs> nałożyć na twarz. Ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak właśnie te kosmetyki się zachowują i które to są właśnie w tym makijażu, to zapraszam Was na ten filmik. Film z makijażem pojawi się prawdopodobnie albo po ulubieńcach, albo tuż przed był. Więc albo macie link pod spodem, albo będziecie miały za parę dni ten link, więc zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku również. Dzisiaj mam do pokazania i pielęgnację, i kolorówkę, dosyć dużo tego jest, ponieważ ja w ogóle dawno już nie kręciłam ulubieńców, a trochę nowych kosmetyków się pojawiło w mojej kosmetyczce i mam kilka takich właśnie perełek, co chciałabym Wam opowiedzieć o nich. Zacznę od pielęgnacji, tak jak mówię. Pierwszą rzeczą, którą Wam bardzo, bardzo serdecznie polecam, jeżeli macie właśnie problem z suchymi dłońmi, z pękającymi na przykład skórkami przy paznokciach, ja każdej zimy, naprawdę każdej, każdziutkiej zimy, w zeszłym roku też Wam o tym opowiadałam, mia-, mam zawsze problem właśnie z pękaniem skórek tutaj przy paznokciach. Ja mam to po ojcu, mój ojciec miał zupełnie to samo. On miał do tego stopnia, że miał na każdym paznokciu właśnie takie popękane skórki i musiał kupować od lekarza takie specjalne maści i smarować tym. Mi na razie, na, na całe szczęście, pomaga właśnie ta maść. Nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że to są jakieś początki egzemy, ponieważ mam właśnie pęka mi skóra tutaj przy paznokciach, co straszny, okropny ból mi sprawia. Naprawdę nic nie jestem w stanie zrobić, zmywać naczyń, nawet czesać włosów czy układać włosów, to jest problem dla mnie, czesanie właśnie włosów. Więc tak, i oprócz tego jeszcze mam bardzo często takie plamy przesuszone na przykład na dłoniach, na palcach, tutaj z tej strony, no ogólnie na, na, na rękach, na dłoniach. I właśnie mi się wydaje, że to, to jest jakaś egzema, początki jakiejś egzamy czy coś takiego. Więc jak na razie ta maść bardzo, bardzo uratowała mi skórę, dosłownie skórę, ponieważ używałam jej, nie wiem, chyba ze cztery dni i zaczęło mi się po prostu tutaj wszystko goić właśnie przy paznokciach, bo w tym, na tym palcu miałam już popękane w dwóch miejscach, po tej i po tej stronie. Więc wszystko mi się ładnie wygoiło, w tej chwili nie mam żadnego śladu, praktycznie żadnego, już trochę taka skóra jest jakby przesuszona, ale te pęknięcia właśnie się pogoiły. Normalnie bez tej maści to mi się goi, nie wiem, ze dwa trzy tygodnie minimum. Także no, bardzo serdecznie Wam polecam. Ją też prawdopodobnie, z tego co czytałam, można nakładać na twarz, na przesuszoną właśnie skórę na twarzy. Jeżeli to robicie, jeżeli macie tą maść, to mi powiedzcie, czy tak jest. Ona w ogóle zawiera witaminę A, czyli retinol, ale chyba w małym stężeniu.
To też podobno działa właśnie na zmarszczki, więc no, fajna, fajna sprawa, naprawdę Wam polecam. dwadzieścia złotych kosztuje w aptece, jak macie y, problem właśnie z przesuszeniem na dłoniach. Ja ją smarowałam dłonie co kilka godzin, nie rano i wieczorem, tylko po prostu co kilka godzin smarowywałam właśnie w paznokcie i tak dalej, więc super, naprawdę bardzo, bardzo mi pomogła. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi właśnie o przesuszenie, ja mam w ogóle skórę suchą na całym ciele i jak się zaczyna właśnie czas grzejników, grzania po prostu powietrza w domu, zaczynam mieć problemy właśnie z przesuszoną skórą na nogach, na całym ciele ogólnie. Jak wychodzę na przykład spod prysznica, nieważne czy bym się umyła, jak się nie wysmaruję, to po prostu skóra aż mnie swędzi i tak ciągnie, takie dziwne uczucie jest. Więc za każdym razem zawsze muszę się po prostu wysmarować, najlepiej jakimś olejkiem. Więc bardzo serdecznie Wam polecam olejek z Alterry, to jest akurat migdał i papaja. Zużyłam go całego, nie ma tutaj nic, ta pompka jest bardzo fajna, kompletnie się nie zacina, świetnie dozuje produkt, tylko troszeczkę strzela, więc trzeba tak podstawiać rękę odpowiednio. Mam już na zmianę z limetką i oliwką. Drugie opakowanie, także naprawdę przez całą zimę będę używała właśnie tych oliwek. One są świetne. One są to, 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 to jest coś takiego jakby oliwa, znaczy nie oliwa, tylko olejek na sucho. Jak się wsmarowuje w ciało, zaraz można się ubrać. Ja przynajmniej nie wiem, u mnie nie ma czegoś takiego, żeby skóra była jakaś przetłuszczona, tłusta po prostu w tej oliwce. Ładnie się wchłania, przynajmniej do mojej skóry. Super, ponieważ no, moja skóra po prostu wpija te oliwki wszystkie, jakieś tam balsamy i tak dalej. Więc naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam. Następną rzeczą również z Ziai mam takie, to jest kozie mleko, mleczna regeneracja, to jest mleczko i tonik. Cera sucha i normalna. Nie wiem, czy, ona, czy ten produkt ma w sobie tonik, ale do zmywania makijażu oczu super się sprawdza. Momentalnie zmywa makijaż, nic nie szczypie w oczy, bardzo dobrze mi się sprawdza, nic mnie nie podrażnia, nic mnie nie uczula. Świetny produkt, naprawdę będę go często i z miłą chęcią kupować. Kolejną rzeczą jest to krem do twarzy z Yves Rocher Hydra Vegetal, już bardzo dużo zużyty przeze mnie. Kupiłam sobie niedawno inny krem z witaminą C, o którym Wam opowiem przy okazji jakiegoś innego filmiku, natomiast ten świetnie się mi sprawdza. To jest akurat do cery suchej i normalnej. Pięknie pachnie takim ogórkiem, coś podobnego jak z Estée Lauder te kremy takie zielone. Bardzo ładny ma zapach, bardzo odświeżający, lubię go stosować. On zauważyłam, że ma taką, coś zostawia na tej twarzy podobnego jak baza silikonowa. Prawdopodobnie zawiera silikony, natomiast on mnie kompletnie nie zapycha, nic mi złego nie robi, także naprawdę bardzo fajny i świetnie się sprawdza pod makijaż. To dla mnie jest taki, stawia właśnie taką powłokę jak baza silikonowa. Świetnie się rozprowadza podkład po prostu na tym, więc bardzo y, lubię tą, ten kosmetyk. Kolejną rzeczą, o której muszę koniecznie Wam wspomnieć, jest to po prostu zwykła czarna henna do rzęs i do brwi.
Ja bardzo rzadko kiedyś używałam właśnie henny, parę razy w swoim życiu dosłownie, ale ostatnio właśnie kupiłam sobie hennę, zafarbowałam sobie rzęsy, brwi i to jest to. To jest właśnie to, o co mi chodziło przez całe życie. Moje rzęsy są wreszcie troszeczkę bardziej widoczne niż normalnie są, ponieważ ja mam strasznie jasne brwi, strasznie jasne rzęsy, szczególnie rzęsy mam po prostu białe, oczy są praktycznie w ogóle niewidoczne, jak właśnie nie mam pomalowanych tuszem. Natomiast to mi troszeczkę daje taką właśnie namiastkę um, tuszu na rzęsach, więc super. Bardzo się cieszę, że wreszcie mam coś na tych oczach widoczne. I brwi, pomalowałam sobie brwi, bałam się bardzo używać czarnej henny na moje brwi, żebym nie miała zbyt ciemnych, natomiast zobaczcie, jaki efekt wyszedł, bardzo, bardzo naturalny. Trzymałam tą hennę, nie wiem, czy ja dobrze ją roz, rozpro-, znaczy, bo ona zawiera w swoim składzie wodę utlenioną i proszek. Tylko ciężko jest tak wydozować idealną ilość, po prostu pół na pół to połączyć z tym. Nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam, ponieważ efekt nie wyszedł mi aż tak bardzo ciemny, jak się spodziewałam. Natomiast bardzo mi to pasuje, ponieważ moje brwi nie są czarne, tylko są takie ładne w takim szarym, chłodnym odcieniu po prostu. Ładnie to wygląda, bardzo naturalnie, nie mam w tej chwili żadnego innego produktu, tylko właśnie tą hennę. Wiem, że dużo z Was na pewno używa henny i to nie jest nic dziwnego dla Was, ale dla mnie to jest coś nowego. Bardzo sobie chwalę i będę sobie robiła na pewno, a nakładam ją na rzęsy w ogóle taką szpatułką, szczoteczką po prostu po tuszu. Perfumy, jakie Wam pokażę, to jest Lolita Lempicka albo Lolita Lempika. Różnie to dziewczyny wymawiają. Powiedzcie mi pod filmikiem, która jest poprawna wersja tego. To jest, nie wiem jaki <laughs> dokładnie zapach, bo tutaj nigdzie nie jest to napisane. Ja mam dokładnie trzydzieści mililitrów właśnie tego zapachu i to jest, one było w opakowaniu takim żółtym. Uwielbiam zapach fioletowy właśnie tych perfum, wody perfumowanej, właśnie w fioletowym flakoniku. Natomiast to jest właśnie taki pudrowo-różowy i pachnie bardzo świeżo. Pachnie troszeczkę jakby kremem Nivea, ale bardzo odświeżający zapach. Bardziej na lato niż na zimę. Ja je w ogóle zgubiłam w to lato w, właśnie w swojej torebce którejś. Nie mogłam ich znaleźć i ostatnio właśnie przeszukiwałam torebkę i je znalazłam. Bardzo się cieszę. Znowu do nich wróciłam. Przepiękny zapach, właśnie taki odświeżający, lekko taki właśnie kremowo-niveowy. No. <laughs> Kolejną rzeczą to jest Tangle Teezer, który kupiłam w drogerii Hebe jakoś w wakacje. Jestem chyba ostatnią dziewczyną, która właśnie zafundowała sobie tą szczotkę i jestem po prostu zachwycona nią. To nie jest prawda, że ona kompletnie nie wypadają włosy przy szczotkowaniu nim, ponieważ tutaj cała jest po prostu we włosach. Natomiast ona w ogóle nie wyrywa włosów, świetnie się rozczesują włosy właśnie po niej.
Muszę je rozczesywać w ogóle w taki dziwny sposób, że najpierw rozczesuję górę, a potem od spodu, ponieważ ona, te włoski ma na tyle małe, że one mi nie przechodzą przez całość, całą grubość moich włosów. O, w ten sposób Wam to powiem. Ale kompletnie mi nie wyrywa włosów. Świetnie się rozczesują i są takie moim zdaniem bardziej błyszczące, bardziej takie, może nie nawilżone, ale coś, coś takiego fajnego ona ma w sobie, że naprawdę moje włosy dużo lepiej wyglądają. Więc jeżeli chodzi o pielęgnację, to skończona jest. Teraz Wam pokażę kilka produktów, no kilka, dużo mam tych produktów właśnie z kolorówki. I zacznę może od takiego kremu. To jest krem, który zamienia się w podkład z Lirene. Ja robiłam kiedyś test na żywo właśnie tego produktu. Mam kolor zero jeden jasny i to jest krem zamieniający się we fluid. On jest właśnie, to jest taki biały, tłusty krem, który ma w sobie takie drobinki podkładu. Jak się rozprowadza właśnie ten krem po twarzy, to on się zamienia w podkład. Bardzo ładny ma kolor. Ma takie średnie krycie, może małe do średniego, ale dla mnie w zupełności wystarcza. Na dzień super się sprawdza, bardzo, bardzo go lubię. Trzeba go przypudrować, on się też fajnie trzyma, nie zauważam, żeby on jakoś tam strasznie schodził z twarzy. Normalnie, zwykły, przeciętny, jeżeli chodzi o utrzymywanie się na twarzy, ale kolor mi bardzo odpowiada, jego struktura mi bardzo odpowiada. To, że on też moim zdaniem trochę nawilża tą skórę, ochrania ją na pewno. Bardzo fajny kosmetyk, bardzo go lubię. Ostatnio go właśnie używałam tylko i wyłącznie jego, jeżeli właśnie chodzi o podkład. I on taki jest właśnie delikatny, bardzo naturalny. Jeżeli chodzi o korektor, to mój ulubiony, ale niestety mi się skończył. Właśnie przy tym makijażu zdążyłam zauważyć, że już nie mam tego produktu właśnie w opakowaniu. Musiałam użyć innego korektora. Natomiast bardzo serdecznie Wam go polecam. To jest korektor pod oczy Prep and Prime z MAC w kolorze Light Boost. To jest moje już któreś z kolei opakowanie. To jest korektor nawilżający właśnie w formie pisaczka. Ma bardzo ładny żółty kolor, ładnie rozświetla oczy i na pewno kompletnie nie wysusza, wręcz przeciwnie, moim zdaniem trochę jakby nawilżał tą skórę pod oczami. Jest naprawdę cudowny i nieraz jeszcze po niego sięgnę. Ma bardzo dobrą pigmentację, to jest coś podobnego do, do Yves Saint Laurent Touche Éclat, natomiast tamten ma dużo, dużo mniejszy pigment w sobie niż właśnie ten. Ten jest dużo bardziej napigmentowany. Bardzo go polecam. Świetny jest. Też na dosyć sporo mi starczył. Na kilka miesięcy na pewno. Kurde, dziewczyny, przed chwileczką kopnęłam lampę i myślałam, że się zbiła, ale nic się nie stało na szczęście, matko, ale się przestraszyłam strasznie. Więc kolejny kosmetyk, który bardzo lubię, kocham po prostu, to jest wspaniały puder, to jest MAC Prep and Prime w kolorze, znaczy w kolorze, to jest Prep and Prime C C puder w ogóle i on jest w kolorze y, żółtym, bananowym.
Przewspaniały, przegenialny produkt, naprawdę, jeżeli nawet nie chcecie sobie niwelować, nie wiem, czerwonego, różowego koloru na twarzy, bo on właśnie idealnie, świetnie niweluje różne takie czerwone pigmenty na twarzy, to chociaż kupcie sobie go ze względu na matowienie, bo on świetnie matuje. Naprawdę to jest jeden z lepszych pudrów, jaki używałam. Miałam kiedyś z Clinique'a Redness Solution, ten jest sto razy lepszy od niego. Naprawdę jest świetny. Jest też bardzo wydajny, w ogóle nie wiem, kiedy ja go zużyję. Strasznie jest wydajnym produktem. Jest bardzo mięciutko, znaczy bardzo delikatnie zmielony. Ma świetny kolorek i nie barwi, uj, nie barwi skóry jakoś strasznie za specjalnie właśnie na żółto, tylko niweluje właśnie te różowe tony na skórze i świetnie matuje. To jest naprawdę genialny produkt. Jest jeszcze dostępny w formie prasowanej. Jak mi się ten skończy, to na sto procent sobie kupię ten prasowany, żeby go po prostu do torebki można było wsadzić, bo ten niestety tylko i wyłącznie w domu mogę używać, ale jest naprawdę genialnym produktem. Świetnie matuje i fajnie działa po prostu. Kolejną sprawą to jest bronzer, w którym się zakochałam, ale jeżeli potrzebujecie bronzer, który wykonturuje Wam po prostu Waszą twarz, to na pewno się do tego nie nada-, nie nadaje, ponieważ jest to bronzer rozświetlający. Ma w sobie taki piękny połysk. To, co ja mam dzisiaj na policzkach, właśnie to jest to. I to jest Makeup Revolution z serii I Love Makeup Summer of Love. To jest bronzer taki wypiekany, w pięknym kolorze. To jest kolor takiego brązowego złota, odcień po prostu opalenizny. Jeżeli właśnie chcę nadać swojej skórze taki ciepły odcień, troszeczkę nadać jej takiej opalenizny właśnie, to u-, używam właśnie tego produktu. Nie jest bardzo mocno napigmentowany, to znaczy, wiecie, o co mi chodzi, on jest bardzo twardy i trzeba naprawdę namachać się tym pędzlem, żeby go nałożyć na pędzel. E, natomiast wydaje mi się, że on przez to będzie bardzo mocno wydajny, znaczy bardzo wydajny, nie bardzo mocno, tylko bardzo wydajny. E, i nie zrobi się nim jakichś strasznych plam na twarzy. Na pewno się nie sypie, nic się, e, bardzo dobrze się po prostu nakłada. E, i świetnie działa. Bardzo go lubię, naprawdę. To, co mam właśnie na policzkach, to jest on. Świetny, y, kosmetyk. Ja go nakładam, tak jak mówię, właśnie na policzki, na nos, na czoło, na brodę, w tych miejscach, gdzie pada na nas słońce. I świetnie rozświetla, już do tego nie potrzebuję żadnego rozświetlacza. Kolejną rzeczą jest róż, do którego się przekonałam i naprawdę świetnie się sprawdza. To jest kolor w ogóle różowy i to jest róż z Makeup Revolution. Nazywa się tak. Pokażę Wam kolor. Ło! Opakowanie jakieś tandetne. Zobaczcie, co mi się stało. W dwóch częściach jest, ale nieważne już.
Nie będę teraz tego naprawiać. Mam nadzieję, że kolor dobrze zobaczycie, bo to jest odcień właśnie różowy, który nie tworzy nam na skórze efektu świ. Wydaje mi się, że właśnie dlatego, że to jest odcień chłodny, on naprawdę nie daje efektu takiego prosiaczka na policzkach, takiego, wiecie, no, świńskiego różu, który na przykład Dainty z M A C mi coś takiego robi na policzkach, że po prostu wyglądam jak świnka, no, w nim. Natomiast ten świetnie działa, bardzo ożywia skórę, daje takiej dziewczęcości, takiej naturalności właśnie na policzkach i to jest róż nie prasowany, tylko w kremie. Teraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. No, światło mam sztuczne, więc może nie zobaczycie. Ale naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam. On jest niedrogi, a kolor ma naprawdę rewelacyjny. Jakoś nie mogłam się przekonać do niego na początku, ale teraz uwielbiam. Jeden z lepszych właśnie kosmetyków z Makeup Revolution, Wam powiem. Kolejną rzeczą znowu z Makeup Revolution, w ogóle ta firma jest naprawdę cudowna. Nie wszystkie kosmetyki mi się z tego podobają, ale te, co Wam teraz pokazuję, są naprawdę godne polecenia. Jest to paletka Selfie. Jest ona o niebo lepsza od tych paletek Iconic. Troszeczkę cienie są inne, bardziej takie jakby mokre. Ciężko opisać <laughs> właśnie konsystencję tych cieni, ale one są pudrowe, ale wydają się tak, jakby były delikatnie takie mokre. Może coś podobnego, ale nie aż tak mokre jak Kobo. Coś pomiędzy Inglotem a Kobo, a Makiem. Bardzo fajne, bardzo niespotykane. Kolory ma prześliczne, naprawdę świetną pigmentację ma, bardzo ładna paletka, w ogóle fajnie, fajne są te kolory, ładnie skompletowane. Coś się nie mogę wysłowić dzisiaj. Za dużo chcę powiedzieć. Naprawdę jest przegenialna, bardzo ją lubię. Do każdego makijażu, nawet jak nie używam tej paletki, używam właśnie tego cienia tutaj. On jest świetny. To nie jest perła, tylko takie, taka satyna, ale przepięknie rozświetla okolice właśnie oczu. Naprawdę genialna paletka, bardzo ją lubię i ona kosztowała około dwadzieścia złotych. Bardzo serdecznie Wam ją polecam. I to jest po prostu Selfie z serii I Love Makeup. Następną rzeczą znowu z Makeup Revolution jest cień, który mam dzisiaj właśnie na powiekach. On daje efekt, tylko ciągle zapominam, nie siatki, nie torby, tylko folii. O, efekt folii na powiece. To jest kolor taki, Magnificent Copper, jak widzicie. A odcień jest po prostu przepiękny. I to jest w ogóle cień, który jest właśnie taki kremowy, ale nie do końca taki... Dziwną ma konsystencję, naprawdę dziwną, ciężką do pisania, ale świetnie się nakłada. Nic się kompletnie nie roluje na powiece. Jestem bardzo, bardzo zdziwiona, bo przeważnie takie dosyć tanie właśnie cienie w kremie się rolują. Efekt nadaje naprawdę świetny. To jest taki efekt bardzo mocnej, błyszczącej właśnie tafli.
Taki metaliczny trochę, ale no naprawdę bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy kosmetyk, bardzo go lubię. On jeszcze był, do niego dołączona była taka woda, coś typu Duraline z Inglota, natomiast ja tego kompletnie nie używam, to jest dla mnie zbędne. Efekt, który on daje po prostu sam nałożony na powiekę, jest świetny. Właśnie mam, tak jak mówię, dzisiaj go na oczach. Rewelacja, naprawdę rewelacyjny cień w przepięknym kolorze. Zobaczcie, jaki to jest piękny kolor. I on bardzo ładnie podbija właśnie niebieską tęczówkę oczu. Więc naprawdę bardzo fajny, nowoczesny kosmetyk. Nie mam nic podobnego właśnie do, do niego w swojej kolekcji. I tak, i zostało mi jeszcze kilka tutaj rzeczy. Może pokażę Wam tak na szybko cienie, które najczęściej właśnie używam do makijażu dziennego. Najczęściej palcem, wierzcie mi, palcem je stosuję. Jest to paletka z Maca, z serii w ogóle Rihanna dla Maca. Mam nadzieję, że coś tam przeczytacie w ogóle. Kolory Wam zaraz pokażę, jak one wyglądają. Uwielbiam ten cień tutaj. To jest znowu, mm, konsystencja tych cieni jest znowu taka dziwna. Coś podobnego właśnie do tej paletki Selfie, tylko może bardziej jeszcze mokra. To są cienie takie pomiędzy właśnie pudrowymi a mm, kremowymi. Tą paletkę można nakładać i na sucho, i na mokro. Ja najczęściej ją nakładam na sucho. Nakładam po prostu palcem i to nie daje dużego pigmentu na, na skórze, tylko daje taki przepiękny błysk i taki e, odcień po prostu takiego brązu. Ciężkie do opisania, ale naprawdę prześliczny efekt daje na powiece. Ja ten cień właśnie miałam nałożony w makijażu, jak robiłam Wam test podkładu z Maca, tego mineralnego, to właśnie ten cień miałam nałożony na swojej powiece i efekt jest naprawdę bardzo ładny. Mi się bardzo, strasznie mi się to podoba. Więc ta paletka bardzo ją lubię właśnie dla tego cienia tutaj. Ogólnie wszystkie cienie są fajne, ale ten jest najlepszy moim zdaniem. Następną rzeczą jest tusz do rzęs z Maybelline The Colossal Volume Express. Ja go już miałam też kilka razy, wróciłam do niego ostatnio, mam go dzisiaj na rzęsach, daje przecudowny efekt na rzęsach, naprawdę efekt sztucznych rzęs. Bardzo lubię tą maskarę, ona ma y, zwykłą szczoteczkę, nie silikonową, tylko taką normalną, naprawdę jest y, przegenialna. Bardzo, bardzo ją lubię i bardzo polecam. Y, Następną rzeczą to muszę Wam pokazać. A dzisiaj nie mogłam niestety jej nałożyć na usta, ponieważ mam makijaż w ciepłych odcieniach, a to jest ten przepiękny odcień chłodnego różu, bardzo mocnego. To jest Candy Yum Yum z Maca. Wykończenie matowe, przegenialna pomadka, która utrzymuje się naprawdę przez wiele godzin. Jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo wytrzymała. Świetnie się trzyma na ustach, kolor ma przecudowny, bardzo mocno napigmentowany, bardzo mocny, taki soczysty. Przepiękny, bardzo lubię tą pomadkę. Wykończenie ma matowe, nie ma żadnych drobinek, żadnego jakiegoś połysku czy coś. Wżera się w usta, zostawia przepiękny po prostu kolor na, na naszych wargach. Świetna pomadka. Ten kolor jest naprawdę przegenialny i bardzo Wam polecam. Tak jak mówię, to jest Candy Yum Yum.
E, I ostatnie trzy rzeczy, które tutaj mam, to są e, trzy lakiery do paznokci. E, jeden z tych lakierów to jest właśnie ten kolor taki piękny, fioletowy. E, to jest Miss Sporty w kolorze, zaraz wam powiem jakim, trzysta czterdzieści cztery bodajże, ale mi się tutaj wszystko zmazało, ale to jest chyba trzysta czterdzieści cztery. Mam nadzieję, że te kolory jeszcze, znaczy ten kolor jeszcze jest dostępny na przykład w Rossmannie. Nie wiem, czy to nie jest jakaś limitowanka, mam nadzieję, że nie, bo kolor naprawdę ma y, prześliczny. Nie wiem, czy to zobaczycie dobrze, ale ten, ten odcień fioletu y, nigdzie w żadnych innych lakierach nie spotkałam. Jest po prostu przepiękny, bardzo ładnie współgra w ogóle z moją karnacją, bardzo ładnie wygląda. Y, jest taki fajny, kremowy. Długo się też trzyma i powiem Wam, że dwie warstwy w zupełności wystarczają, żeby pokryć cały paznokieć. Znaczy, żeby nie, po prostu nie było żadnych prześwitów i też nie robię żadnych zmazów, zamazów i tak dalej. Więc naprawdę bardzo Wam polecam. Kolejną rzeczą to jest nowa chyba seria w ogóle lakierów z Wibo. Wow się nazywa i to jest Glamour Satin. To jest lakier, który no przepiękny ma kolor, zobaczcie, i on daje satynowy efekt na paznokciach. Czasami go nakładam samego i wtedy efekt jest taki pomiędzy właśnie błyszczącym lakierem a mm, matowym kompletnie. Śmieszny efekt daje na paznokciach ogólnie, ale najczęściej nakładam na niego nabłyszczający top coat i ten kolor jest zupełnie taki sam jak właśnie tutaj w buteleczce. I pięknie się błyszczy, pięknie mieni. Naprawdę jest cudowny. I ten kolor to jest, zaraz Wam powiem, jak on, jak on się wabi, numer dwa. Myślę, że jeszcze te, te lakiery właśnie będą dostępne w szafie Wibo. I ostatnim moim ulubieńcem jest to również lakier, jest to lakier nawierzchniowy, który nadaje efekt żelowy na paznokciach i oprócz tego mm, zawiera takie drobinki. Zaraz Wam pokażę w ogóle, jak on wygląda. On zawiera, tak jak widzicie, w sobie takie drobineczki, które mm, dają efekt hologramu na paznokciach. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, nie znam się za, na tym za bardzo, ale te drobinki wyglądają jak takie diamenciki, prześlicznie wyglądają po prostu na paznokciach. Nie na każdy paznokieć sobie nakładam, tylko na przykład na ten serdeczny i załóżmy na kciuk. I bardzo go lubię też nosić na stopach, na wszystkich paznokciach. Przepięknie wygląda, przepięknie się mieni i właśnie ten, te drobinki, te, nie wiem, brokaciki, brylanciki wyglądają tak bardzo trójwymiarowo, jakby po prostu odstawały od tego paznokcia. I to jest numer dwadzieścia trzy, Million Dollar Baby. Mam nadzieję, że zobaczycie. E, niestety bardzo mnie denerwuje w nim to, że on strasznie szybko gęstnieje, właśnie pewnie ze względu na to, że on ma dużo tych e, brokacików w sobie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda w ogóle tutaj na tym pędzelku. On się mieni na różne kolory, na różne odcienie, w zależności jak się e, porusza ręką, to jest albo zielony, albo różowy, albo fioletowy. Naprawdę prześliczny jest ten lakier. Bardzo go lubię. E, więc e, no, to jest ostatnia rzecz, którą chciałam pokazać.
Więc no troszeczkę tych kosmetyków się uzbierało. Mam nadzieję, że coś fajnego znalazłyście właśnie wśród tych moich ulubieńców. Ja naprawdę serdecznie Wam polecam wszystkie te kosmetyki, które Wam pokazałam przed chwileczką. Używam je i jest naprawdę z czystym sumieniem jestem w stanie Wam je polecić. Także dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że filmik się Wam przydał. I tak jak wspomniałam, jeżeli będziecie chciały zobaczyć właśnie ten makijaż i kosmetyki, które Wam dzisiaj pokazałam w akcji, to zapraszam Was, pod spodem będziecie miały link albo za kilka dni. Także buziaki, pozdrawiam Was, pa, pa.